Witajcie, moi drodzy widzowie. Jestem nad Zalewem Nowohuckim. To jest pierwszy film od jakichś 2 lat, który dla Was nagrywam. W ostatnim, który nagrywałem w lecie 2021 roku na cmentarzu Rakowickim, opowiadałem o tym, że na razie miałem, czy na tamten moment miałem dosyć YouTube'a i postanowiłem sobie zrobić przerwę w nagrywaniu. Dlaczego tak było, jakie konkretnie miałem, że tak powiem, zarzuty do YouTube'a, to mówię na tamtym filmie, możecie obejrzeć jak chcecie, jeżeli Was to interesuje. W tamtym momencie, kiedy tamten film nagrywałem, w roku, moje życie wyglądało wyjątkowo, powiedziałbym, mało zachęcająco. Jeśli chodzi o stan zdrowia, byłem wrakiem człowieka. Nie wiedziałem, czy przeżyję, jeżeli przeżyję, to w jakim stanie, czy będę warzywem, czy będę jeździł na wózku, czy się przekręcę i wyląduję pod ziemią. Poza tym, z uwagi na skandaliczne pogorszenie się, czekajcie, nie, dobra. Z uwagi na skandaliczne pogorszenie się stanu zdrowia utraciłem zdolność do pracy, bo człowieka, który jest jedną nogą w grobie, nikt nie zatrudni. Tak więc nie wiedziałem, czy będę miał za co żyć, czy będę miał za co opłacić rachunki i tak dalej, i tak dalej. Więc nie dziwcie się, że mój nastrój wtedy był rzeczywiście niezbyt dobry. No ale udało mi się sytuację poprawić, czy ze zdrowiem sytuację poprawić w maksymalnym możliwym stopniu, czyli osiągnąłem już, że tak powiem, szczyt moich możliwości wyzdrowienia i całkiem zdrowy już nigdy nie będę. Niemniej odzyskałem zdolność do pracy i przynajmniej o takie podstawowe potrzeby nie muszę się martwić. I znowu poczułem chęć zajmowania się hobby, jakim jest kanał na YouTubie. Ja, moi drodzy, od dziecka miałem tak, że uwielbiałem dużo gadać i to mi zostało do dzisiaj. Jest mnóstwo rzeczy, które mnie w jakiś sposób interesują, czy denerwują, czy rodzą jakieś pytania. Rzeczy, które widzę, rzeczy, o których czytam w prasie, robactwo jakieś leci z drzewa. I o tym właśnie będę mówił na tym kanale, ponieważ teraz chciałbym, żeby ten kanał przyjął taką formę vloga, czy też dziennika. A propos dziennika, dzisiaj mamy 9 czerwca 2023 roku, piątek, najfajniejszy dzień tygodnia, a do tego jeszcze mam dzisiaj urlop, więc jest podwójnie fajnie. No i postanowiłem, że przejadę się nad zalew. Przy okazji załatwię dwie ważne sprawy i nagram dla Was taki właśnie film inauguracyjny.
Mam nadzieję, że to, co będę mówił na tym kanale, czyli na razie mam pomysł na dwa, że tak powiem, wątki tematyczne. Pierwszy to będzie rodzaj dziennika, drugi to będzie seria pod tytułem Krótki kurs komunizmu praktycznego albo komunizm praktyczny, coś takiego. Wbrew pozorom, chociaż nazwy jeszcze nie wymyśliłem, nie będzie to propagowanie socjalizmu, coś będzie to wręcz przeciwnego, mianowicie za pomocą materiałów z epoki, czyli filmów dokumentalnych, wypowiedzi, artykułów, będę Wam pokazywał to, że komunizm i socjalizm i w ogóle lewactwo w jakiejkolwiek formie nigdy nie tworzy żadnej wartości dodanej. W każdych czasach i w każdej szerokości geograficznej generuje tylko i wyłącznie straty i patologie, bo inaczej po prostu być nie może. No i cóż, mam nadzieję, że chociaż niektórzy z Was zdecydują, że warto poświęcić swój czas na oglądanie tego, co kręcę. Wtedy będzie mi bardzo miło, będzie mi jeszcze fajniej, jak zostawicie komentarz albo ocenicie mój film. Czy można ocenić negatywnie? Oczywiście, że można. To jest bez znaczenia, czy dacie łapkę w górę, czy w dół. Ponieważ dając łapkę, sygnalizujecie YouTube'owi tylko tyle, że film w jakiś sposób wzbudził wasze zainteresowanie. A to, czy jest to łapka w górę, czy w dół, to dla algorytmów YouTube'a, czy dla botów jest to zupełnie bez znaczenia. Jeżeli będziecie chcieli napisać jakiś krytyczny komentarz, to oczywiście można, no jak najbardziej. Konstytucja wam gwarantuje, moi drodzy, wolność wypowiedzi, pamiętajcie o tym. Natomiast jeżeli on będzie wychodził poza ramy tak zwanego dobrego smaku, to niestety nie mogę obiecać, że się ukaże. Jak wiecie, ci przynajmniej, którzy są widzami mojego kanału, że pora ruszyć od dawna, to wiedzą, że na moim kanale filmy są moderowane, a zatem żaden komentarz się nie ukaże, dopóki ja go nie zatwierdzę. Dlatego jeżeli ktoś będzie chciał napisać mi na przykład, ja wiem, że jestem gruby albo że jestem łysy, to oczywiście nie wahajcie się tego zrobić, natomiast nie liczcie na to, że wasz komentarz zobaczy ktokolwiek poza wami. A propos gruby, już widzę oczami wyobraźni, jak niektórzy z was dają po klawiaturze, żeby mi napisać: Hutmen, jesteś gruby, albo Hutmen, przybrałeś na wadze. Tak? O kurka wodna. No dzięki za otworzenie oczu, bo nigdy bym sobie nie zdawał sprawy, gdyby nie wasze jakże cudowne uwagi. No i cóż, jeżeli poza samym stwierdzeniem faktu interesuje was, dlaczego tak jest, dlaczego jestem osobą otyłą i jak to się stało, że omal się nie przekręciłem i co wtedy czułem, to też możecie napisać w komentarzu. Chętnie wam o tym opowiem. Być może dzięki temu unikniecie tych błędów, które ja popełniłem. I wezmę sobie bliżej kamerę, żeby dźwięk złapało. No więc podsumowując, bo zbliżam się do ulicy, będzie prawdopodobnie źle słychać. Jeżeli chcesz oglądać, to oglądaj, będzie mi bardzo miło, ponieważ chcę stworzyć na tym kanale społeczność opartą na przyjaźni, wymianie poglądów, jakiejś życzliwej atmosferze. Dlatego jeżeli szukasz takich wrażeń, jakie dostarczały moje filmy, na których komentowałem w sposób sarkastyczny, prześmiewczy dokonania innych youtuberów i bardzo dobrze wiecie, o czym ja mówię, to już niestety takiego kontentu nie znajdziecie. Nie dlatego, żeby ktoś podał mnie do sądu, bo nic nielegalnego nie zrobiłem, ale dlatego, że sam nabrałem niechęci do tego typu zachowań. A więc proszę was wszystkich, żebyście byli mili dla siebie nawzajem, dla mnie. Jeżeli możecie, to fajnie. <clears throat> Natomiast jeżeli z jakichkolwiek powodów nie chcecie tego oglądać, bo na przykład ja was denerwuję, albo dzisiaj na przykład się nie uczesałem, bo zgubiłem grzebień i uważacie, że to jest nie do przyjęcia, to po prostu, czy denerwuje was to, co mówię, uważacie, że gadam bzdury, to po prostu nie oglądajcie tego. Jest tyle fajnych kanałów na YouTubie, które można obejrzeć. Na przykład jak Tytani Intelektu grają w Lola przez wiele godzin. Witajcie, moi drodzy widzowie. Jestem nad Zalewem Nowohuckim. To jest pierwszy film od jakichś 2 lat, który dla was nagrywam. W ostatnim, który nagrywałem w lecie 2021 roku na cmentarzu Rakowickim, opowiadałem o tym, że na razie miałem, czy na tamten moment miałem dosyć YouTube'a i postanowiłem sobie zrobić przerwę w nagrywaniu. Dlaczego tak było, jakie konkretnie miałem, że tak powiem, zarzuty do YouTube'a, to mówię na tamtym filmie, możecie obejrzeć jak chcecie, jeżeli was to interesuje. W tamtym momencie, kiedy tamten film nagrywałem, moje życie wyglądało naprawdę Wiecie, tramwaj. Można powiedzieć, jak nie urok, to sraczka. Więc w tamtym momencie, latem 2021 roku, moje życie wyglądało wyjątkowo, powiedziałbym, mało zachęcająco. Jeśli chodzi o stan zdrowia, byłem wrakiem człowieka. Nie wiedziałem, czy przeżyję, jeżeli przeżyję, to w jakim stanie, czy będę warzywem, czy będę jeździł na wózku, czy się przekręcę i wyląduję pod ziemią. Poza tym, z uwagi na skandaliczne pogorszenie się, czekajcie, nie, dobra. Z uwagi na skandaliczne pogorszenie się stanu zdrowia utraciłem zdolność do pracy, bo człowieka, który jest jedną nogą w grobie, nikt nie zatrudni. Tak więc nie wiedziałem, czy będę miał za co żyć, czy będę miał za co opłacić rachunki i tak dalej, i tak dalej. Więc nie dziwcie się, że mój nastrój wtedy był rzeczywiście niezbyt dobry. No ale udało mi się sytuację poprawić, czy ze zdrowiem sytuację poprawić w maksymalnym możliwym stopniu, czyli osiągnąłem już, że tak powiem, szczyt moich możliwości wyzdrowienia i całkiem zdrowy już nigdy nie będę. Niemniej odzyskałem zdolność do pracy i przynajmniej o takie podstawowe potrzeby nie muszę się martwić. I znowu poczułem chęć zajmowania się hobby, jakim jest kanał na YouTubie. Ja, moi drodzy, od dziecka miałem tak, że uwielbiałem dużo gadać i to mi zostało do dzisiaj. Jest mnóstwo rzeczy, które mnie w jakiś sposób interesują, czy denerwują, czy rodzą jakieś pytania. Rzeczy, które widzę, rzeczy, o których czytam w prasie, robactwo jakieś leci z drzewa. I o tym właśnie będę mówił na tym kanale, ponieważ teraz chciałbym, żeby ten kanał przyjął taką formę vloga, czy też dziennika. A propos dziennika, dzisiaj mamy 9 czerwca 2023 roku, piątek, najfajniejszy dzień tygodnia, a do tego jeszcze mam dzisiaj urlop, więc jest podwójnie fajnie. No i postanowiłem, że przejadę się nad zalew. Przy okazji załatwię dwie ważne sprawy i nagram dla Was taki właśnie film inauguracyjny. Mam nadzieję, że to, co będę mówił na tym kanale, czyli na razie mam pomysł na dwa, że tak powiem, wątki tematyczne. Pierwszy to będzie rodzaj dziennika, Drugi to będzie seria pod tytułem Krótki kurs komunizmu praktycznego albo Komunizm praktyczny, coś takiego. Wbrew pozorom, chociaż nazwy jeszcze nie wymyśliłem, nie będzie to propagowanie socjalizmu, coś będzie to wręcz przeciwnego, mianowicie za pomocą materiałów z epoki, czyli filmów dokumentalnych, wypowiedzi, artykułów, będę Wam pokazywał to, że komunizm i socjalizm i w ogóle lewactwo w jakiejkolwiek formie nigdy nie tworzy żadnej wartości dodanej. W każdych czasach i w każdej szerokości geograficznej generuje tylko i wyłącznie straty i patologie, bo inaczej po prostu być nie może. No i cóż, mam nadzieję, że chociaż niektórzy z Was zdecydują, że warto poświęcić swój czas na oglądanie tego, co kręcę. Wtedy będzie mi bardzo miło, będzie mi jeszcze fajniej, jak zostawicie komentarz albo ocenicie mój film. Czy można ocenić negatywnie? Oczywiście, że można. To jest bez znaczenia, czy dacie łapkę w górę, czy w dół. Ponieważ dając łapkę, sygnalizujecie YouTube'owi tylko tyle, że film w jakiś sposób wzbudził wasze zainteresowanie. A to, czy jest to łapka w górę, czy w dół, to dla algorytmów YouTube'a, czy dla botów jest to zupełnie bez znaczenia. Jeżeli będziecie chcieli napisać jakiś krytyczny komentarz, to oczywiście można, no jak najbardziej. Konstytucja wam gwarantuje, moi drodzy, wolność wypowiedzi, pamiętajcie o tym. Natomiast jeżeli on będzie wychodził poza ramy tak zwanego dobrego smaku, to niestety nie mogę obiecać, że się ukaże. Jak wiecie, ci przynajmniej, którzy są widzami mojego kanału, że pora ruszyć od dawna, to wiedzą, że na moim kanale filmy są moderowane, a zatem żaden komentarz się nie ukaże, dopóki ja go nie zatwierdzę. Dlatego jeżeli ktoś będzie chciał napisać mi na przykład, ja wiem, że jestem gruby albo że jestem łysy, to oczywiście nie wahajcie się tego zrobić, natomiast nie liczcie na to, że wasz komentarz zobaczy ktokolwiek poza wami. A propos gruby, już widzę oczami wyobraźni, jak niektórzy z was dają po klawiaturze, żeby mi napisać: Hutmen, jesteś gruby, albo Hutmen, przybrałeś na wadze. Tak? O kurka wodna. No dzięki za otworzenie oczu, bo nigdy bym sobie nie zdawał sprawy, gdyby nie wasze jakże cudowne uwagi. No i cóż, jeżeli poza samym stwierdzeniem faktu interesuje was, dlaczego tak jest, dlaczego jestem osobą otyłą i jak to się stało, że omal się nie przekręciłem i co wtedy czułem, to też możecie napisać w komentarzu. Chętnie Wam o tym opowiem. Być może dzięki temu unikniecie tych błędów, które ja popełniłem. Wezmę sobie bliżej kamerę, żeby dźwięk złapało. No więc podsumowując, bo zbliżam się do ulicy, będzie prawdopodobnie źle słychać. Jeżeli chcesz oglądać, to oglądaj, będzie mi bardzo miło, ponieważ chcę stworzyć na tym kanale społeczność opartą na przyjaźni, wymianie poglądów, jakiejś życzliwej atmosferze. Dlatego jeżeli szukasz takich wrażeń, jakie dostarczały moje filmy, na których komentowałem w sposób sarkastyczny, prześmiewczy dokonania innych youtuberów i bardzo dobrze wiecie, o czym ja mówię, to już niestety takiego kontentu nie znajdziecie. Nie dlatego, żeby ktoś podał mnie do sądu, bo nic nielegalnego nie zrobiłem, ale dlatego, że sam nabrałem niechęci do tego typu zachowań. A więc proszę was wszystkich, żebyście byli mili dla siebie nawzajem, dla mnie. Jeżeli możecie, to fajnie. <clears throat> Natomiast jeżeli z jakichkolwiek powodów nie chcecie tego oglądać, bo na przykład ja was denerwuję, albo dzisiaj na przykład się nie uczesałem, bo zgubiłem grzebień i uważacie, że to jest nie do przyjęcia, to po prostu, czy denerwuje was to, co mówię, uważacie, że gadam bzdury, to po prostu nie oglądajcie tego. Jest tyle fajnych kanałów na YouTubie, które można obejrzeć. Na przykład jak Tytani Intelektu grają w LoLa przez wiele godzin.